Zastanawiasz się, czy hip thrusty są lepsze na pośladki od unoszenia bioder ze sztangą z ziemi? A może robisz wykopy na wyciągu i nie wiesz, jaką przyjąć pozycję, aby zaangażować odpowiednio górę albo dół pośladka? A może zastanawiasz się, czy aby mieć płaski brzuch, należy codziennie robić brzuszki? Albo po prostu szukasz urozmaiceń na mięśnie brzucha, ale kompletnie nie wiesz, jakich użyć ćwiczeń, aby najlepiej go zaangażować? Może rozważasz zrobienie deski na łokciach, ale w internecie krąży bardzo dużo różnych mitów na temat tego ćwiczenia i nie wiesz, czy je robić? A może już trenujesz z ciężarami, ale nadal nie wiesz, czy należy brać małe ciężary, czy lepiej wziąć większe ciężary, jednak boisz się, że mogą z ciebie zrobić faceta? Być może twoim celem jest schudnięcie i nie wiesz, czy należy brać małe ciężary i robić dużo powtórzeń, czy brać duże ciężary i robić mało powtórzeń. Nie jesteś także przekonana, czy warto trenować na maszynach, ponieważ wokół tego krąży także bardzo dużo mitów, czy może lepiej trenować na wolnych ciężarach? A na sam koniec zastanawiasz się, czy trzeba robić cardio, aby w ogóle schudnąć, a może trzeba robić jakieś dziwne kombinacje, ponieważ twoja ulubiona influencerka właśnie tak sugeruje. Analizujesz, czy aby spalić więcej tłuszczu, należy spacerować, czy może biegać, a może warto ustawić bieżnię pod górkę i dalej spacerować. I tak oto twoja koncepcja treningu, gdy każdy mówi inaczej, wywraca się do góry nogami. A co jeśli powiem Ci, że już od dwa tysiące dwunastego roku układam skuteczne plany treningowe, dzięki którym pomogłem takim kobietom jak Ty osiągnąć spektakularne efekty. Moje plany treningowe są zawsze dopasowane do Ciebie, Twojego poziomu zaawansowania oraz miejsca, w którym możesz trenować, bez względu na to, czy jest to siłownia albo dom. Otrzymujesz ode mnie starannie rozpisany plan, w którym załączam także materiały wideo, na których bardzo dokładnie pokazuję najważniejsze aspekty techniczne każdego ćwiczenia. Dostajesz dzięki temu kompletny plan treningowy najwyższej jakości. Jedyne, co Ci pozostaje, to regularnie go realizować, a ja gwarantuję Ci efekty, które przerosną Twoje najśmielsze oczekiwania. Przestań więc marnować czas na szukanie treningów, które mogą być dla Ciebie nieskuteczne. Wejdź na moją stronę internetową i wybierz odpowiedni dla siebie program, a już w ciągu pierwszych czterech tygodni zobaczysz pierwsze efekty.